Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Ignacy i widzimy się w GeoGuessr. Unia Europejska zwykle jest najwdzięczniejsza, bo rzeczywiście nie jest tak, że biegamy po jakichś Rosjach czy innych stepach, tylko faktycznie jest tak, że możemy sobie posiedzieć i coś pokombinować, pozgadywać. Dlatego chyba najbardziej sobie cenię Unię Europejską. Więc tak, lubię grać akurat ten model mapy, bo mówię, jest taki najwdzięczniejszy, nie? A nie musimy się zgadywać, w jakim stanie w USA jestem albo w której prowincji w Kanadzie. Co jest strasznie irytujące. Wielka Brytania. Żółte blachy z tyłu, białe z przodu. I tylko pytanie, gdzie w Wielkiej Brytanii? Cambria's Leading Contract Cleaning Company. Cambria. Cambria to jest chyba jakaś część, nie? Mają jakieś takie części opisane? Cambria. Nie wiem, chyba nie ma tu oznaczonych tych części. Okej. No wygląda jak mieścinka brytyjska, to tak, to stanowczo się wszyscy zgodzimy z tym. I chyba tutaj nikt nie będzie specjalnie cudował z wymyślaniem. Jest, to fotoradar też macie. Współczuję. O, to chyba nie, tu mi nic nie da. Ale łupią, Boże, dzisiaj jest taka łupanina. A to może jest jakiś miejski samochód. Chodźcie, zobaczymy. Carlisle Cambria. Cambria. Ho. To jest Northumberland, tak on się nazywa? Northumbria. A Cambria. Prowincja w Europie Universalis, musiałbym sobie przypomnieć. Mam, widzę, że jestem faktycznie w tym Carlisle w Cumbrii, ale nie wiem, gdzie to jest. No kliknę gdzieś w środku, no nie wiem. Cambria. Pewnie to jest jakoś oznaczane, no ale Nie wiem. Nie wiem, powiem wam szczerze. Uch, Cambria jest... Carlisle tu było. Uch, nie wiedziałbym. Patrzyłem to obok tej Northumbrii. Nie wiedziałbym. Dobra. No, wygląda, że znowu Wielka Brytania. Owcy mamy dużo. Mamy też morze, albo jezioro, czy cokolwiek innego. Raczej powiedziałbym, że morze. Wow, ale poleciałem. Chciałem coś zobaczyć, bo tu było. Jak ja nie lubię, jak się ta kamera tak nieraz zbuguje. To jest tak drażniące, dobra. Chrzanić to. Tak, znów Wielka Brytania. Raczej na pewno. Znaki po lewej stronie są. Są. Telefon. Tyle dobrego. A, męczy mnie choróbsko, powiem wam. Ciężko się siedzi i pracuje, jak jest taki kurde nos zawalony. Strasznie irytujące poczucie. Równie irytujące przeskakująca ci losowo mapa. Pojęcia wtedy nie masz, gdzie się znajdujesz. Strasznie dużo tych. Ale zawaliło masz po kamerze. Kamieniste wybrzeże. Owce. Jakaś wyspa po drugiej stronie. Mhm, jestem na odcinku. A co, będziesz mnie potrzebował?
A za ile mógłbyś być?
Za 10 minut?
Dobra, to nieważne.
To nieważne?
To nieważne, to graj.
Mogę przerwać, jeżeli potrzebujesz.
Nie, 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 graj, graj.
Dobrze. No, widzicie. Tomciu coś jeszcze ode mnie chciał. Ale niestety mu nie pomogę teraz, bo jesteśmy w środku odcinka. Ale ewentualnie zrobię mapę i zrobię sobie cięcie i sobie skleję ten odcinek, więc to też spokojnie. Nic się nie wydarzy złego. Skleić zawsze możemy. Popatrzmy jeszcze tutaj. Może jestem właśnie w czymś takim, że widzę po drugiej stronie coś. Ewentualnie to może być jakaś Irlandia. Nie, no są owce. Taka Szkocja mi jakaś pachnie, albo... Może. Ciężko mi powiedzieć. Nie wiem. Zaryzykuję coś tak. O, przepraszam, coś mi wyskoczyło. Guess. A, byłem na Isle of Aran. No raczej bym nie wpadł. Dobra, tu zrobię cięcie i zaraz do was wracam. Cześć moi drodzy, już jestem z powrotem. Wybaczcie, po prostu jedna rzecz mnie jeszcze roboczo podgoniła, ale kontynuujemy naszą następną rundę. Unia Europejska, bar, kafeteria, Julie, Saporia Revolution. Może to być Hiszpania, Portugalia? Może Włochy, Farmacja. Ha, ha, ha. Installaclera.com.
Ho. Ho, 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 ho. Ho, ho, ho. Zobaczmy. Guel de Vesa. No ja bym powiedział, że to Portugalia będzie. Ja bym powiedział, że to będzie Portugalia. No jest takie spalone, ale wygląda jak te literki, jak brazylijskie standardowo wyglądają. No nie, może się mylę zupełnie. Flaga Katalonii. Flaga Katalonii oznacza, że możemy być w Barcelonie. Tutaj też widziałem jeszcze jedną flagę Katalonii. Okej. Okej, zobaczymy. Więc jeszcze zobaczmy, co nam tu może wpadnie. Ale mi dzisiaj wchodzą. Jest taki młyn tutaj dzisiaj w firmie, że nie ma się co dziwić. Dobra, kliknijmy na razie sobie w Barcelonę w takim razie. Czy to może być, wiecie, Girona, to może być jakiekolwiek miasto inne w Katalonii, w rejonie Katalonii. To wcale nie musi być Barcelona zupełnie. Albo po prostu trafiliśmy na sympatyków niepodległego państwa Katalonia. Być może też tak było. Co tu jest napisane? Girona, Olo Girona, czyli w Gironie jesteśmy. No, czyli to dobrą myśl miałem w kontekście tego. Girona, Zara, Katedral, coś tam. Jest jakiś most, jest rzeka. Jest most, jest, tak? To jest most, rzeka? Nie. Są pociągi, znalazłem te pociągi. Te pociągi idą przez środek Girony. Ja może gdzieś tu jestem? Tak bym rzucił. Byłem bliżej... A, pociągi miałem z drugiej strony. Dobra, to źle kierunki pogubiłem. Ale nieźle. No, Girona bez 3 punktów? Uważam to za całkiem dobry strzał, żeśmy na Gironę wpadli. Że nie zamknęliśmy się myśleniu, że flaga Katalonii to musi być oczywiście Barcelona, nie? Bo nie musi. Jak pokazuje przypadek, to jesteśmy na pięknym, zamkniętym, może nie zamkniętym, ale pięknym osiedlu. Pachnie Holandią. Ale czy to Holandia będzie? Jeszcze nie wiem. Chyba tak. <laughs> Chyba to będzie Holandia. Więc tyle dobrego. Tak, to na pewno jest Holandia. Patrząc jeszcze po szklarniach. Przepraszam, że tak może zakładam, że jeśli widzę szklarnię, to mówię o Holandii, ale no, jak historia pokazuje, to się sprawdza często, nie? Ale wyjechałem w jakiś wypizdówek ichniejszy na ścieżkę rowerową i teraz mnie doora tutaj, dopóki nie wyskoczę na coś większego. Coś ci się ten GeoGuessr ma, nie? Wasthaven Ost 8. No, droga numer 8. Okay.
A, to jest zjazd 8, nawet nie jest trasa numer 8. Dobra, szukajmy dalej. Znaki, please. Tutaj coś. Dawaj, dawaj, dawaj. No, tak to mnie potrafisz wysadzić po prostu w losowym momencie. Rotterdam, Brugge, 1 Ring Antwerpen. Dobra. Antwerpia, Antwerpia. A. Jakbym był na Ring Antwerpen, czyli obwodnica Antwerpii. Haven? Tak bym pomyślał. Jakbym był w Antwerpii. A co tu jest? Linkoreven. Dobra, po prawdzie oni brzmią tak samo. Przynajmniej dla mnie, ignorancko, mogę tak powiedzieć. Ale... Huh. No, Ring Antwerpen, no. Obwodnica Antwerpii. No, chyba że coś zupełnie innego, ale no tak by mi logika podpowiadała. O, coś tu było? Chodź, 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 chodź. Bereven. N450. N120. N70. N419. Nie wiem. Tak, dobrze, bo dobrze strzelałem. Aha, ja byłem na tej i mnie wystrzeliło pewnie tutaj, na obwodnicę Antwerpii, tak? To o to chodziło. Ale z Antwerpią dobrze żeśmy strzeli. O kurwa. Gdzie my jesteśmy? Też town to jeden het. Jestem w Węgrzech? <laughs> Strasznie polsko to wygląda. Widzicie? Znowu mną tak rzuca jak szatanem po prostu. Projekt. Okej. Sespel Kapuja. Dobra, Węgry na szczęście nie są duże. Ale tego języka w ogóle nie wiem, nie znam. Inaczej z węgierskim jest jeszcze ten problem, że ciężko go do czegokolwiek dopasować, bo on nie jest w ogóle z naszej grupy językowej, ani nie z grupy anglosaskiej, gdzie zawsze trochę dopasowujemy po angielsku, nie, sobie. Więc z węgierskim jest spory problem. Zawsze przez to. Jeżeli oczywiście chodzi o przypasowanie go do czegoś, tak? To jest samo w sobie. Jakiś klub piłkarski, to by może pomogło. Ale nie wiem.
Polak, Węgier, dwa bratanki do języka. Nie no, nie można zmieniać nazwy przysłów, nie? Ale chciałem coś nawiązać, że takie niby dwa bratanki, ale języków swoich nie znamy, nie? Taki nieśmieszny żarcik, tak jakoś wyszedł. W każdym razie, no Węgry na pewno. Może po prostu siekniemy w Budapeszt i tyle. Ja się nie będę chrzanił. Flagi są Unii Europejskiej, jest flaga Węgier, jest flaga, no właśnie, czegoś. Wydaje się, jakby to było może flaga miejska ichniejsza. A tam coś jest, chodźcie, zobaczymy. O nie! Wystrzeliło mnie. O, o, o. Sespelmówek, fabryka jakaś chyba, nie? Czy wygląda jak teren dawnej fabryki jakiejś? No dobra. Może to będzie jakaś mniejsza miejscowość u nich. Może Miszkolc? Albo Debreczyn? No nie wiem, załóżmy, że tu. Budapeszt. Sam Budapeszt, byłem pod fabryką. Sespel of Lau jest. Czyli jednak mogłem strzelać w Budapeszt, to było lepsze. No dobra, wyszło całkiem nieźle. Ile łącznie? 2350, więc ja uważam, że to całkiem dobry wynik. To co, moi drodzy, ja byłem Ignacy, byście wy, a to, moi drodzy, był GeoGuessr, a my widzimy się standardowo już jutro. Cześć!